Witam serdecznie. Dzisiaj witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj mamy takiego Q osiem. E, chciałem Wam pokazać, jak ciśnienie oleju tu wygląda. A jak będzie wyglądało, mamy w tej chwili, zobaczcie, dodamy sobie gazu w samochodzie, zdejmujemy nogę z gazu. Zobaczcie, jest moment, gdzie to to ciśnienie, to, że tak powiem, spadło minut atmosferyczny, czyli spadło do bara. W tej chwili trzyma dwa, mm, rzeczywista. Tutaj mamy rzeczywistą. No jeden, jeden, dwa bara. Dzisiaj teraz mamy tysiąc pięćdziesiąt, czyli nawet niecałe, ale olej jest poniżej osiemdziesięciu. Jak tam go przed chwilą rozgrzałem, no to, to, to już było tylko dwa jeden, a zdjęcie nogi z gazu tam przy trochę mocniej rozgrzanym było już tutaj do zero przecinek osiem bara schodziło. Nagram później, jak zrobimy modyfikację. Tu będzie dzisiaj stejczyk, ciśnienie oleju, jakiś tam AdBlue i start stop. I widzicie, teraz ciśnienie na wolnych obrotach jest dwa sześć, dziewięćdziesiąt dwa stopnie. Nawet zadane ma troszeczkę więcej, ale na mocno rozgrzanym oleju jest dalej dwa sześć bara, a nie dwa jeden, tam jak tam było, co nie? I tyle w temacie. Więc, a teraz auto generalnie logujemy. Może się pokażę. Robiliśmy sofcik. Ładnie wypluło siedemset dwadzieścia newtonów i trzysta tam czterdzieści parę koni. Eee, I co chciałem powiedzieć? No a jadąc wolno, tak jak się wcześniej jechało, zobaczcie, to cały czas cztery bara. cztery dwa bara ładnie sobie trzyma. Tak jak ma zadane, nie ma nic to, że tak jak wcześniej się jechało dziewięćdziesiąt na godzinę, to autko miało yy, tysiąc dwieście obrotów i miało jeden z haczykiem bara. No a teraz ma ponad czwórkę, mapa jest ruszona, silnik sprawny, więc będzie sobie ładnie jeździł długo i szczęśliwie. A my przechodzimy do logowania. Eee, zaraz będę sprawdzał, czy tam temperatury i wszystko po kolei jest ok. Wypluła się, wy, wykreowała się ładnie, zresztą ona na ponad serię, bo miała pięćset piętnaście newta i e, dwieście chyba pięćdziesiąt koni, już nie pamiętam. Później może wrzucę zdjęcie przy, przy ten, e, tak, po dwieście pięćdziesiąt, a ona niby jest zlimitowana na dwieście trzydzieści i pięćset newtonów. Tylko to jest ta wersja dwieście osiemdziesiąt sześć, to niczym się nie różni, tylko po prostu jest softowo ograniczony. Dlatego tak pięknie równo. Moc od dołu do góry jest równa i moment też, to nie ma. No ale teraz oliwkę już mamy zrobioną. Start stop wyłączony, żeby tam klientowi się nic nie działo i pozostałe rzeczy, więc jak ktoś będzie coś potrzebował takiego, zapraszam. No tyle w temacie.
Yy, auto ma mały przebieg, bo to przyjechało w dobrym czasie, ma tylko chyba tam pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt tysięcy, więc jeszcze będzie długo i szczęśliwie żyło to. Więc no, a teraz się przyjemnie jeździ tam. Jak tych niutków doszło, bo nie trzeba jej prosić, co nie. Ładnie jedzie i wszystko jest w porządku. No, nawet olej teraz mam, doszło, zobaczcie, dziewięćdziesiąt osiem, a ona sobie dwa i pół bara trzyma bez problemu, pod dwa sześć, czyli minus atmosferyczny jeden sześć bara. Oczywiście na obrotach obiegu jałowego. Więc no jest, zabieg się udał. Trzy dziesiąte ponad podniesione, bo to tam i tylko delikatnie dodajemy ga-, gazu. I mamy, zobaczcie, tysiąc dwieście obrotów. Możecie sobie potestować. Mamy trzy siedem, czyli dwa siedem bara przy, przy, przy tysiącu dwustu, więc biorę się za logowanie. Jak się komuś podobało, dajcie łapę w górę, pozdro sześćset.